Siemanko, ja jestem Dravius, a przed wami, jak już się pewnie domyśliliście po tytule, bardzo długo wyczekiwana wspólna seria Survival wraz z Gibbonem i Jakubem. Jeżeli cieszycie się ze startu Nice One S M P, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i suba, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A skoro mowa o odcinkach, to mam dla was dobre wieści, bo te będą pojawiać się teraz zdecydowanie częściej. U każdego z nas na kanale będzie publikowana swoja perspektywa, dlatego koniecznie wpadajcie do chłopaków i zobaczcie, co się działo u nich. Odnośniki do kanałów macie w opisie. Powiem wam jeszcze, że warto oglądać do końca, bo gdzieś w trakcie filmu będę miał dla was jeszcze jedno bardzo ważne ogłoszenie. Zapraszam.
Halo?
O, Jakub!
Siemano.
Siema, co ty
Siema.
Halo, halo!
robisz?
Ty świniak.
O, co, co wy tu robicie?
Świnia, to jest!
Siemano!
Siemano!
O kurde!
Ej, czy, czy to oznacza Nice One S M P?
Nice One S M P?
Co?
Na modach. Na modach.
Co? Widzowie, wiecie co trzeba zrobić? Tyle prosiliście, tyle pytaliście.
Tak.
Tak więc koniecznie musicie zostawić suba
Tak.
Dokładnie.
każdemu z nas i łapę w górę, bo inaczej to po prostu palimy gumę po jednym odcinku.
Tak.
Dobra.
O, o, szantaż.
O!
Szantaż działa
Szantaż.
Co wy...
najlepiej.
Co wy
<laughs>
Szantaż.
tutaj robicie w ogóle, chłopaki?
E, no ja stwierdziłem, że sobie zainstaluję paczkę i pogram. I nagle patrzę, jesteście wy.
Yy, ja też.
Ja tak samo.
Aha.
Y, nieustawione.
A ja nie.
A ty, a to co w takim razie ty robisz?
Ja pobrałem paczkę i stwierdziłem, że sobie pogram.
Aha!
<laughs> Super! Jakaś dziwna beczka.
Jakaś dziwna beczka, ale ja słyszałem, że musimy...
<laughs>
Taniec, taniec musimy najpierw zatańczyć przed nią.
Dobra.
Uga.
A, brzoski to wiecie, co trzeba z brzoskami.
Uga.
Jakub, ustaw się po tamtej stronie.
Cenzura, cenzura, cenzura.
Musimy zshiftować...
Co, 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 co?
Musimy zshiftować brzozę.
Co?
Inaczej nie otworzymy skrzynki. Tak było w poradniku Minecraftowicza.
Nie, nie, nie. Na pewno.
Chodźcie do brzozy.
A gdzie ty oglądałeś ten poradnik?
Dobra, ja to, ja
Cicho.
Powiedz mi proszę.
to, ja to zacenzuruję.
Dawać, no ustawcie się. Każdy po jednej stronie. Każdy po jednej stronie.
Dobra, no. Powiedzmy, że okej.
No dawaj ten, bo nie otworzymy skrzyni. Dobra, shiftujemy. Trzy, dwa, jeden. Ale mocno, mocno. Ogień, panowie, ogień! <laughs> Dobra, jest.
Okay.
Usłyszałem otwarcie
Jesteś,
Tak?
kluczyka.
jesteś pijany, człowiek.
Ej, są jakieś książki!
Ej, dobra, ja biorę jedno tafi. Nie wiem, co to jest, ale ja chcę to.
Ja chcę Tafi. Zjem od razu. Albo nie.
A to ja też chcę.
A.
Jest złote, nie jedzcie tego. To wygląda na złote, więc to może...
A co to jest?
Nie wiem.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale te książki trzeba zabrać.
Dobra.
Kto zabiera książki?
A dobra, ja se torcza zawijam.
Ja też jednego torcze sobie zawijam.
Ja, ja sobie też kradnę jednego.
Dobra, jest stary, stary portal by Blank Wirlydy. Kto to czyta?
Kto to czyta?
Dravius, jesteś lektorem.
Dobra.
Dobra.
To Dravius czytaj.
Witajcie, przyjaciele. Odnalazłem starożytny portal do krainy Endu, ale nie jestem w stanie go uruchomić. Potrzebuję dwunastu różnych oczu, których zdobycie jest długie i ciężkie, a ja na to nie jestem za sta... Oj, przepraszam. A ja na to jestem za stary. Z zapisków ze świątyni wy... wyczytałem położenie dwunastu oczu potrzebnych do uruchomienia portalu. Na następnych stronach macie zapiski z legend o oczach.
Co? dwanaście oczu?
P S. Zapomniałem narysować mapę do portalu, także musicie też go znaleźć. Aha.
Aha, no to fajnie.
Aha.
Ale że dwanaście mamy teraz szukać?
No i to sam...
dwanaście oczu trzeba...
Ale chłopaki, bo coś mi tu nie pasuje.
No. Co?
Dlaczego jakiemuś...
Staruchowi?
Pokaż mi to, ja chcę to zobaczyć.
Proszę.
Ja nie, nie ufam, że, że nie wiem, kto to napisał.
Blanki wyrydy. <laughs>
To jest fake jak nic, no człowieku, przecież Blank jest aksolotlem, on nawet nie mówi.
Ej.
Ej.
Bez kitu.
I teraz co, jakiś, jakiś ziomek se napisał książkę i że nie mamy niby sto pro wierzyć, a idź pan w cholerę.
To jest, to jest fejura.
Dobra, to daj mi tą książkę, ja mu wierzę. <laughs>
Dobra.
Dobra, to nara.
Nara.
To nara. Nie no, dobra, ty! dwanaście oczu.
dwanaście. Każde jest inne.
dwanaście.
A tu
Nie ma
Każdy jest inny.
jest pierdyliard plus jeden biomów.
dwa...
I weź to znajdź teraz.
I dlatego
Oj, będzie szukane.
Wiecie co?
mamy wskazówki.
Tam są wskazówki.
Dobrze.
Patrz. Tam, gdzie kakao rośnie na drzewach, tam, gdzie gibon zleciał z drzewa, tam wśród kamienia i pułapek różnych znajdziecie. No i to tyle.
Okej. Dobra.
I do każdego
Porzo.
A wiecie...
oka jest po kolei. Ale ja bym te oczy na razie olał, bo mi się kończy głód, zaraz będzie
Ja tak.
Ta.
noc, a wtedy będzie wpierdziel.
Tak, za dużo
Więc
Ale co,
gadamy.
czas...
wiesz co się Gibbon robi w takiej sytuacji? To jest jeden taki...
Odpala game moda.
Nie, nie, to jest <laughs> jeden taki delikwent, którego batonik.
A. A! Dravius, albo nam odda swoją rękę po
<laughs> Chodź tu!
Nie!
Chodź tu, byku.
grzeczności.
Nie! Pomocy! Pomocy!
Dobra.
Nie! Ała, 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 ała.
Klepa świnie.
Chleba świnie.
Dobrze, że z małpy nie ma mięsa na razie.
Ała, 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 ała.
Na razie.
Nie no dobra, ja bym go nie bił, bo jednak się może nam przydać.
Ej.
Kto będzie, kto będzie, wiecie, tym, jak...
A czy to są jabłuszka?
Ty!
Jabłko!
Jabłko! No i macie jedzenie, przyniosę wam jedzenie, proszę, proszę,
Aha, i wszystkie sobie wzięli. Dajcie jednego. O.
A zie- zielonych nie zbierajcie, zielonych nie zbierajcie, bo
macie jedzenie. A.
A będą nas...
popsujecie.
A, musiałem sprawdzić.
No będą rosnąć.
<laughs> Musiałem...
Ej, dobra.
No rozpierdzieli, no co za...
Niszczymy drewienko i się ogarniamy, no.
Dobra, weźmy sobie podstawowe jakieś gadżety, no,
Tak, ej, ale ja
Tak, tak, tak.
bo to nie ma co.
bym wziął sadzonkę tego drzewa, skoro na niej rosną jabłka, to ja bym ją wziął.
No to ściągaj, koniecznie.
O, i to jest kreatywne podejście. Dobrze, że cię nie zamieniliśmy na szynkę, bo byśmy na to nie wpadli.
Tak jest.
<laughs>
Cieszy mnie to.
Tak, mnie też to cieszy. A jeżeli was, widzowie, cieszy to, że jest seria z całym teamem Nice One i to do tego survival, i to nie taki zwykły, tylko na modach, ale uwierzcie nam, że te mody są kozackie. To nie są mody, że będziecie mieli jakieś porąbane mechanizmy i nie wiadomo, co się dzieje na świecie, tylko to jest bardzo fajna, przygodowa paczka, która myślę, że da nam e, kilkaset dobrych godzin zabawy, nie?
Oj tak.
Jak nie miesięcy.
Zdecydowanie.
W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale my jesteśmy na voice, na voice chacie tak zwanym i jak się od,
Ale...
O, tak.
od, odejdziemy od siebie, to nie będziemy się słyszeć, więc to też jest y, taka część naszej imersji i w trakcie gierki.
Więc jak Dravius wpadnie gdzieś daleko w tunel i no się zgubi, to go nie słyszymy i musimy się odnaleźć. Jak się nie odnajdziemy, to jest po nas.
Oj tak.
Ej, nie kopię się pod siebie, bo pod spodem może być lawa.
Byczku, spokojnie, ja tu jestem inżynierem.
<laughs> Inżynierem, górnikiem chyba.
Ja tu jestem inżynierem. Człowieku.
Ej, dobra, to...
Ej, jest noc zaraz chyba.
To we tam, to we tam skop więcej tego, tego kamienia.
Nie, nie ma.
Tak, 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 zdecydowanie. Ja tutaj dla wszystkich kopię, będziemy mieli narzędzia.
Okok.
Dobra, dobra.
Ty, w ogóle zadajcie sobie pytanie, widzowie, jak długo prosi, prosiliście, żeby cały Nice One Team zmobilizował się do tego, żeby razem pograć w Minecrafta?
To my żarcie musimy ogarnąć.
Przecież to jest...
Prawda?
O Jezu.
Właśnie, widzowie, ostatnia rzecz, najważniejsza.
No, już tyle komentarzy było.
Jeżeli będziecie aktywni pod seriami Survivala, to my również będziemy starać się często dodawać odcinki Survivala, więc wiecie, o co chodzi. Wy dajecie łapki w górę, piszecie komentarze, a my za to prawie, że codziennie będziemy starać się coś dla was ogarnąć.
Tak jest.
Oj tak.
Yy, I mamy problem pierwszy, bo robi się ciemno.
Jest noc, a my nie mamy nic, ani żarcia. Chyba, Dravius, pójdziesz na to mięsko. Ty, masz tam... A, ty już na zewnątrz. Ja pierdzielę, teleport hack.
Proszę.
Dawaj tego.
E, ja bym, ja bym
O,
Proszę.
spróbował tego taffy.
dziękuję.
Proszę.
Tofi? Ale to jeszcze nie teraz.
Proszę.
A ile ono daje głodu? Nie wiadomo.
Nie wiadomo.
Ej, jemy te taffy?
I, i, i. Ej, dobra. Bo chyba trzeba to zjeść, bo, bo się robi przypał.
Dobra, jem to.
Dobra.
Jemy to.
Aha.
Aha.
Sklejone usta mam. Nie mogę gadać.
Sticky mouth.
A nie, mogę.
Możesz gadać. Po prostu to była mordoklejka.
A, no to nie wiem.
<laughs>
Ta. Okej, to fajnie. Ej, musimy serio ogarnąć więcej sadzonek tego drzewa.
No
Co wy na to?
No, zdecydowanie.
właśnie nie poleciała ani jedna generalnie, wam powiem.
A nie jedna?
Jest szansa, że nie będą lecieć. Nie no, to nie ma sensu.
Ale przyps. Ej, dobra, chłopaki, bo robi się przypał.
E, szkielet. Szkielet.
Gdzie szkielet?
Yy, pali, dobra.
Ej, dobra, run. Ja bym biegł cały czas w jedną stronę.
O.
Dobra, dawajcie.
Go, panowie, go.
Dobra, go, go, bo to nie ma co, bo zaraz
Uciekamy, uciekamy.
Tak, tak.
będzie kłopot.
Przerywamy program, aby nadać bardzo ważne ogłoszenie. Wspólnie z chłopakami z Nice One Team otwieramy kanały Robloxowe. Tak, nie przesłyszało się wam. Otwieramy kanały Robloxowe, co wiąże się z jeszcze większą ilością filmów dla was. Polecam już teraz zasubskrybować wszystkie trzy kanały i wyczekiwać na odcinki. Linki do nich będą w opisie.
No i super. Ej, okej, już nie ma tego brzozowego takiego stricte lasu. Czy tu jest jakieś żelazo?
O, tu jest więcej, więcej tego, więcej terenu otwartego bardziej.
Tak, tak, to będzie można szybko jakieś zwierzątka znaleźć.
Oj!
Jezus Maria.
Ej, nie. Jednak nie. Gdzie jesteś? Halo? Jakub, o dobra,
Halo, Jakub.
Padłem.
widzę światło.
O, dobra.
Padłem.
Ej, ryby są, ryby, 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 dawajcie ryby na głowę.
O, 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 o.
Łowimy rybę na głowę.
Ty, to jest borsuk! Nie, co to jest?
Ty, to jest Pepe Pan Dziobak!
Pepe Pan Dziobak! Zostaw Pepe Pana Dziobaka!
Pepe Pan Dziobak! Ej, to jest Pepe Pan Dziobak!
Dobra, dojechany.
Jak myślicie, daje mięso jadalne, czy nie, nie robimy mu krzywdy?
Pepe Pan Dziobaka chce skrzywdzić?
Eee, nie patrzcie.
Dobra.
Nie patrzę.
Otruł mnie!
Otruł was.
Ej!
Ale karma!
Jest przypał! Jest przypał.
Karma.
A dobra, nie, tylko trochę.
Tylko trochę przypał.
Okej.
Ej, uwaga, wiedźma! Ej, mamy wiedźmę i kota! Dawajcie, tu jest chata! Ona musi mieć żarcie. Na głowę ją, wszyscy razem,
Ty.
On jest przypał straszny.
zespołowo. Dawać.
O kurde.
Dobra. Ła!
Zmisowałem. Tylko nie po sobie.
Dobra,
Dobrze.
Dobra, dobra, dobra.
sklepana. Ty, ale to ma...
Jeszcze jedna jest w środku.
O, w środku jest jeszcze jedna.
Co?
Walę ją na dziurę. Dobrze.
Dobra, udało się, udało się. Ej, szkielet tu jest! Plec, plec!
To chowaj się do domku. Tu nic nie ma.
No i dobra, sklepani wszyscy.
Jesteśmy oszukani.
Dobra, ale jakaś podstawowa chałupa jest.
Wioska! Wioska, wioska, wioska.
Wioska, wioska, wioska.